Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza sponsor programu Stacja Demontażu Pojazdów Lubin, ulica Kolejowa dziewięć. Złomujemy pojazdy kompletne i niekompletne. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.
K G H M Metraco Zagłębie Lubin weźmie udział w szesnastej edycji Klubowego Pucharu Śląska. Turniej odbędzie się w dniach dwudziestego trzeciego do dwudziestego czwartego sierpnia w Chorzowie. Oprócz miedziowych i gospodyń turnieju Ruchu Chorzów wystąpią także S P R Olkusz i K P R Jelenia Góra. Zespoły będą rywalizować w systemie każdy z każdym.
Jak wygrywa się, to trzeba wygrywać wszystko, nie? Ale przed nami jest droga, e, długa droga i dlatego będą inne zespoły. I z naszej strony zrobimy wszystko dlatego, żeby ten Puchar Śląska był u nas.
Najważniejsze, żebyśmy grali jak najwięcej meczy w tym okresie, także przygotujemy się do każdego meczu inaczej, przygotujemy siebie przede wszystkim, więc jak najwięcej to najlepiej.
Turniej w Chorzowie będzie jednym z ostatnich sprawdzianów miedziowych przed nowym sezonem. Rozgrywki lubinianki zainaugurują siódmego września. Kolejne bardzo udane występy mają za sobą bilardziści Dolnośląskiego Stowarzyszenia Bilardowego. Lubinianie wzięli udział w dwóch silnie obsadzonych turniejach zagranicznych.
Bardzo udany turniej dla naszych zawodników. Tym razem pojechało trzech. Mieszko Fortuński, Konrad Juszczyszyn i Krzysztof Wróbel. Mieszko jak zwykle udowodnił, że już należy do ścisłej czołówki europejskiej. Zakwalifikował się po grach eliminacyjnych do ścisłego finału. W trzydziestej dwójce niestety uległ minimalnie Markowi Grejowi, no ale jest to zawodnik z topu, o wiele bardziej doświadczony, ale już da, da, daje się już tutaj poznać Mieszko jako jeden z najlepszych zawodników.
ósmego września lubinianie w ósmej kolejce Polskiej Ligi Bilardowej zmierzą się na wyjeździe z drużyną Metal Fach Sokółka.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa jeden.
Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.